Cześć, witajcie w moim drugim poradniku do gry Need for Speed World. Dzisiaj, zgodnie z zapowiedzią, postaram się Wam wytłumaczyć najlepiej jak umiem wszystko, co dotyczy opcji powerup. Powiem Wam co nieco o naszej kryjówce oraz, o ile mi się uda, to powiem Wam jeszcze co nieco o naszym świecie. Dobra, wchodzimy. Okej, mamy pana Stefanka. No to cyk. Okej. No to go. Pierwsze, co musimy zrobić, na czym zakończyliśmy ostatni odcinek, to trzeba dołączyć do pierwszego lepszego wyścigu i kliknąć jeden gracz, gdyż i tak nic innego nie jest dostępne. W tym wyścigu, tak, jest pokazane wszystko na temat opcji powerup. Samo używanie tych opcji jest bardzo proste. Wystarczy nacisnąć klawisz 1, 2, 3 lub 4, gdyż mamy tylko 4 opcje powerup do wyboru w danym wyścigu. Jest ich oczywiście więcej, możemy je zmieniać. W zależności czego potrzebujemy lub co po prostu lubimy. W tym miejscu jest troszeczkę teraz zamazane, ale zawsze w tym miejscu jest pokazana nasza konsola powerup i nasze bonusy. Tak, na zewnątrz, w tych kwadracikach większych są pokazane znaczki danego bonusu. O wszystkich tych znaczkach powiem zaraz po wyścigu. Okej. I teraz tak, aby aktywować jakiś... Aha, to już mówiłem. Aby aktywować, <laughs> klikamy 1, 2, 3 lub 4. Jak rozpoznać, który jest który? No nie musimy się ich uczyć na pamięć. Wystarczy, że spojrzymy do środka. W środku są takie małe cyferki. 1, 2, 3 lub 4. Tak, ten górny kwadrat jest to przycisk numer 1. Ten kwadracik po lewej to przycisk numer 2. Ten po prawej przycisk numer 3, ten na dole przycisk numer 4. Tak. O reszcie powiem potem. Omówię wedle własnego doświadczenia, co po prostu do czego. No i dzisiaj postaram się lepiej jechać, bo to, co zaprezentowałem ostatnio, no nie było szczytem moich marzeń. Kiedy taksówki skaczą? Okej. Dobra, pojedziemy skrótem. I zaraz, gdy wyjdę na prostą, zaprezentuję Wam, jak działa nitro. Gdyż tu będzie zakręt, więc troszeczkę mi się nie opłaca tego włączać. No okej, tu jest kawałek teraz prostej, fakt, za szeroko. No i aktywujemy nasz bonus, przykładowo jedynką. Jak widzicie, nitro to jest taki kop dla naszego samochodu, który po prostu chwilowo zwiększa jego prędkość.
Troszeczkę już opanowałem ten samochód. Znaczy nie jeździłem nim, tylko tak troszeczkę po mieście. Okej. I jedziemy dalej. Tak, już nam się nitro załadowało. I możemy tego użyć, no ale to już by było bez sensu troszeczkę. Bo mam nad nimi wystarczającą przewagę. Wow, się zapatrzyłem na mapkę. Nie zauważyłem go. Ale szyby nie rozbiłem. Haha. Tu jest taki dosyć ostry ten zakręt. Ostatni zakręt i meta. No dobra, co do wykorzystanych jeszcze opcji powerup. W tym miejscu zawsze wyświetlają się opcje powerup, które wykorzystał dany zawodnik. No ja akurat wykorzystałem jedno nitro, tak więc jest tu pokazane jedno nitro. Poczekamy chwilkę, może oni niech dojadą, to wam pokażę. No, kurczę, oni widzę. No czekajcie. No dobra, na tamtych nie będę czekał. Tak, w każdym razie oni i tak nic nie użyli. W każdym razie w tym miejscu za każdym razem, gdy tylko zmienimy sobie kierowcę na liście, pokazuje się tam. Ok, to nas nie interesuje. Tam się pokazują opcję powerup. Odbieramy nasze nagrody, kartę nagród, powiedzmy tą, o fajnie. Awans na wyższy poziom. Ok. Oprócz tego, że po każdym awansie na wyższy poziom odblokowują nam się nowe zawody. Tak. Dostajemy też różne punkty umiejętności, za które możemy się nauczyć różnych umiejętności w kategorii wyścigu, pościgu i eksploracji. Nie będę ich omawiał teraz wszystkich, gdyż troszeczkę by tu tego było do omawiania. A są one wszędzie w tym miejscu opisane. Widzicie? Tak, żeby nie było. No ja osobiście proponuję zacząć od magnata w eksploracji, gdyż dzięki niemu będziemy dostawać 2% więcej nagród gotówkowych we wszystkich wyścigach. Jeżeli już wybraliśmy naszą umiejętność, klikamy Naucz się umiejętności. A jeżeli już nauczyliśmy się, to klikamy Ukończ. Momencik, spojrzę na czas. To teraz jeszcze szybciutko skoczę do kryjówki.
I o niej powiem. Ok. Tak jak w realnym życiu, nasz samochód podczas jazdy, a szczególnie obijania się i zderzeń, ulega zniszczeniu. Tak samo tutaj trzeba go raz za czas naprawić. Pasek wytrzymałości naszego samochodu znajduje się w tym miejscu oraz gdy wyjdziemy... Chwilkę. O, oraz gdy jesteśmy, po prostu jeździmy, zawsze wyświetla się on pod naszym obrotomierzem. O tak, cyfrowym w tym wypadku. Ok. Aha, i żeby przejść do kryjówki, klikamy albo ten domek tutaj, albo klikamy literkę H. No ja kliknę ten domek. Ok. Zmiana samochodu jest po prostu, gdy zdobędziemy więcej samochodów, tu je zmieniamy. Tuning. O tuningu może powiem troszkę później. Zmiana kierowcy, no to jest to okienko zmiany kierowcy. C. Dealer samochodowy, no to tutaj samochody kupujemy i sprzedajemy. No, kupować i sprzedawać już będziecie sami. Nic wam nie będę mówił. To jest właśnie ta konsola powerup, za chwilę tam wrócimy. Profil gracza, jest tu pokazane nasze statystyki, umiejętności. Aha, no i znajomi. Znajomi się, jeżeli mamy na przykład dwóch kierowców na jednym profilu, kierowcy, znaczy znajomi będą połączeni. Wychodzimy, pakiety kart, możemy sobie dokupić. Jedynie za dolary jest ten ostatni. I opuść kryjówkę. Opuszczamy, możemy również opuścić tym przyciskiem. Tak, co do jeszcze naprawy samochodu. Jeżeli nie chcemy, żebyśmy się rozkraczyli, że tak powiem, na środku drogi, <laughs> gdy się za bardzo zniszczymy, klikamy napraw. No i już mamy samochód naprawiony. Teraz przechodzimy do konsoli powerup. Tak, w tym miejscu mamy pokazane wszystkie bonusy dostępne dla nas. W tym miejscu jest nasza konsola powerup, a w tym miejscu jest lista zawodów. Czyli jazda dowolna to akurat nie zawody, dobra. Tor, sprint, pościg i ucieczka zespołowa. Tak. To ja teraz szybciutko omówię wszystkie po kolei. Pierwszy jest to katapulta.
Katapulta jest to bajer, dzięki któremu nasz samochód dostanie też takiego kopa. Zwiększą mu się osiągi pod względem prędkości maksymalnej i przyspieszenia oraz prowadzenia chyba też. I tak, to działa o tyle fajnie, że im jesteśmy dalej, czyli na przykład siódmi, na pozycji siódmej, sorki, szóstej, im jesteśmy po prostu bardziej na końcu, tym to lepiej działa. To oczywiście do wyścigu. Magnes na ruch uliczny. Magnes na ruch uliczny, gdy tego użyjemy, lider wyścigu dostanie taki magnes. Jemu to nic nie będzie spowalniało samochodu, natomiast wszystkie samochody z ruchu ulicznego będą po prostu zajeżdżać mu drogę, jak się tylko da. Ok. Gotowość odnawia wszystkie opcje powerup. Gdy na przykład zużyjemy wszystkie trzy i została nam czwarta gotowość i tamte się ładują, gdy użyjemy gotowości, naładują się one raz, dwa. Sama gotowość się tylko troszeczkę długo ładuje. Katapulta drużynowa jest to samo co katapulta zwykła, tylko że do ucieczki zespołowej. Wtedy wszyscy gracze dostają ten oto bonus. Dodatkowe okrążenie. Szczerze mówiąc nie wiem, nie używałem tego nigdy, gdyż torem nigdy nie jeździłem. Nie wiem czemu, po prostu mam jakieś <laughs> uprzedzenie. Wolę sprint. Tak, dodatkowe okrążenie dodaje po prostu jedno okrążenie do naszego wyścigu. Tylko tor. Moloch. Jest to jedna chyba z moich ulubionych opcji. Zwiększa masę, tak jakby masę naszego samochodu i dzięki temu możemy taranować inne samochody, a głównie radiowozy, nie zwalniając szczególnie. Natychmiastowa ucieczka, dzięki temu po prostu uciekamy natychmiast. Jeżeli w pościgu mamy już pasek oczekiwania, jeżeli znikniemy policjantom z widzenia i nie chce nam się czekać, albo boimy się, żeby nas złapali, klikamy to i od razu jesteśmy, już od razu uciekliśmy. Nitro, no to nitro, po prostu kop. Drużynowy unik awaryjny. Tu jest unik awaryjny. Tak, unik awaryjny jest to po prostu coś takiego, że się najczęściej używa, jeżeli nas policjanci otoczą, nie wiem, wpadniemy w blokadę albo po prostu nas przygwożdżą do ściany i Gdy użyjemy tego, wszystkie samochody dookoła odlatują na jakąś odległość. No, wyzwala się to taka energia z naszego samochodu. No i tyle. Napełnianie opon, no to jak przejedziemy przez kolczatkę, opony nam się przebijają, a dzięki temu nam się napełniają. I tarcza, jeżeli na nas jest magnes na ruch uliczny, dzięki tarczy możemy go zlikwidować. Tu sobie możemy zmieniać, zależy do czego chcemy i oczywiście zmieniać sobie, ustawiać te opcje, które chcemy, możemy skasować, dać z powrotem. Niektóre opcje są niedozwolone, to piszę po prostu do danego trybu, no ale okej. Coś chyba mi się zdaje, że co do poznawania świata się nie wyrobię w tym odcinku. Tak więc chyba to zostawię na kolejny odcinek. Myślę, że trzeci to już będzie ostatni i potem będę już tylko wam mówił o trasach. Tak więc dziękuję za uwagę. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. Cześć!